Cmentarz wojenny nr 64 w Bartnem jest zabytkowym cmentarzem z I wojny światowej zaprojektowany przez Hansa Mayera. Znajduje się we wsi Bartne w powiecie gorlickim w gminie Sękowa. Jest jednym z 400 zachodniogalicyjskich cmentarzy wojennych zbudowanych przez Oddział Grobów Wojennych Komendantury Wojskowej w Krakowie. Podczas ofensywy gorlickiej w pogodny i upalny dzień 4 maja 1915 roku w okolicy Bartnego na tzw. Madzikowej Polanie na stokach Wątkowej rozegrała się bitwa pomiędzy oddziałami III Armii Austriackiej generała Borowicza a Rosjanami. Dowództwo austro-węgierskie poleciło mieszkańcom Bartnego pochować ciała zabitych żołnierzy austro-węgierskich na cmentarzu parafialnym w sąsiedztwie grecko-katolickiej cerkwi. Natomiast ciała poległych Rosjan, aby śladu po nich nie było, w okopach. W 1916 roku siłami jeńców rosyjskich ekshumowano ciała poległych, a następnie pogrzebano na tutejszym cmentarzu wojennym. Obiekt położony jest w centrum wsi, powyżej cerkwi grecko-katolickiej, obecnie muzeum. Obiekt został zaprojektowany na rzucie nieregularnego wieloboku, zbliżonego do prostokąta. Otoczony jest od strony północnej i częściowo wschodniej murem kamiennym, a z pozostałych stron kamiennymi słupami połączonymi drewnianym płotem. Znajdujące się od południa wejście zamyka drewniana furtka. Głównym elementem cmentarza jest wysoki, drewniany krzyż łaciński, nakryty półkolistym, blaszanym, ząbkowanym daszkiem. W 15 grobach zbiorowych i 22 pojedynczych pochowano 28 Austriaków z 36. Pułku Piechoty oraz 16 i 17 Pułku Ułanów oraz 59 Rosjan. W Bartnem w czasie I wojny światowej stacjonowali m.in. kozacy dońscy i Tatarzy. Na grobach zbiorowych znajdują się dwa żeliwne ażurowe krzyże, łaciński i lotaryński. Mogiły pojedyncze oznaczone są żeliwnymi krzyżami lotaryńskimi na betonowych cokołach.
Spośród 87 poległych tylko 8 znanych jest z nazwiska. Cmentarz budowali jeńcy rosyjscy. Chowano tu również żołnierzy armii niemieckiej, zmarłych w tutejszym szpitalu w czasie II wojny światowej. Szpital znajdował się w jednym z domów i wiejskiej szkole, która dzisiaj już nie istnieje. W latach 90. XX wieku ekshumowano szczątki tych żołnierzy i przeniesiono na cmentarz niemiecki w Siemianowicach Śląskich. Na cmentarzu nr 64 w Bartnem na wszystkich czterech narożach zachowały się słupki geodezji wojskowej HV. W drugiej połowie 2022 roku obiekt został wyremontowany i przywrócono mu pierwotny wygląd.